Halo, halo, witajcie, z tej strony DUAlle, a przed wami kolejny odcinek z gry Euro Truck Simulator 2. Tym razem ładunek ponadgabarytowy sobie wieziemy, więc odpalamy koguciki. No i cóż, ruszamy. Ruszamy sobie pomaleńku. Włączymy sobie prawe lustereczko, bo jak widzicie, tutaj jest dosyć ciasno. Lecimy sobie z Berlina do Szczecina. Także tutaj kawałek drogi przed nami. Ale serdecznie Was zapraszam na... O! Dobrze, nie uszkodziliśmy naczepy ani ładunku. <clears throat> Serdecznie zapraszam Was na inne odcineczki z Euro Trucka i nie tylko z Euro Trucka. A my sobie lecimy. Mam nadzieję, że w jednym odcinku to zdążymy ogarnąć tak naprawdę. No i dobra. O! No właśnie, to jest to przeciskanie się <clears throat> przez ciasne miasto. Dlatego musimy jechać troszeczkę środkiem, bo mamy dosyć duży ładunek, jak sami widzicie. Więc aby nie zahaczyć, to musimy jechać. O, bo my nawet tutaj. No i mamy rondko. A na rondku Polizej. No. Wpuść mnie, gościu, no przecież. Domyślałem się, że tak zrobi, no ale cóż. Musimy chwileczkę poczekać i ruszamy sobie dalej.
Był fotoradar, był. Na szczęście sobie nie jechaliśmy szybko tak naprawdę, a po tamtej stronie pewnie jest ten, dobra. W prawo lecimy. Tutaj w lewo. Tak jeżdżę chaotycznie, wiem. Co my tutaj mamy za widowiska? Nie, no nie będziemy się zatrzymywać na każdych światłach. Bo tak naprawdę nie powinniśmy się zatrzymywać. Bo eskorta niestety tym razem z nami nie jedzie. Ale nie chcę też, by odcinek trwał w nieskończoność, więc na momencik muszę was przeprosić. Za chwileczkę się widzimy. No i dobra, lecimy sobie. Już lecimy sobie bez żadnych przeszkód, mam nadzieję. Skręcamy w prawo. I jedziemy. Zwiedzamy cudowne miasta w Niemczech. To sam Berlin lub okolice Berlina, moim zdaniem. Tak naprawdę. Ale no dobra. Let's go. Bez przedłużania. Nie. Przecisnę się? Przecisnąłem się. Ale spójrzcie, jakie piękne tutaj tramwajiki. Berlin. Berlin.
Jedziemy, już się nie zatrzymujemy, tylko lecimy. Bo już chyba mówiłem tak naprawdę, że jedziemy z Berlina do Polski. Do Polski, a tak dokładnie do Szczecina. 113 kilometrów. Nie. No bardzo to jest. Zrobimy ich tak. Na szaro. Udało się. Nikt w nas nie przywalił. Ani my w nikogo. Zaraz wyjedziemy z miasta, tak naprawdę to pójdzie nam dosyć, dosyć sprawnie. Mam nadzieję taką. <clears throat> No i byłoby po znaku. <clears throat> No i dobra, możemy sobie teraz lecieć, ile fabryka dała. Tak naprawdę tylko 70 na godzinę, no zbliżamy się do 80, więc nie jest źle. Taki szybciutki odcineczek będzie, znaczy czy szybciutki, nie wiem, tak naprawdę będzie tylko jeden transport, o może tak się wyrażę, po prostu tylko ten. I żaden inny. Zrobimy sobie taki szybciutki. Jak już wszyscy wiecie, aktualizacja 1.56 już wyszła, już nie jest w wersji beta. O nie. Co zostało dodane, to nie będę wam <clears throat> opowiadał, bo na pewno sami dobrze wiecie, kto tam gra w tą grę, kto śledzi. No to doskonale wie, co tam dodali, co ulepszyli, co poprawili i tak dalej, i tak dalej. A jeśli ktoś nie wie, no to zachęcam sobie do przegooglowania szybciutko stron i wtedy wszystko stanie się jasne. No to let's go. Sprawdzimy sobie tylko, ile nam tutaj zostało. 50 km to za chwilkę będziemy tak naprawdę. <clears throat> 35 km to zrobimy to bardzo, bardzo szybko. No tak jak mówiłem, taki króciutki odcineczek, ale czy my tutaj się zmieścimy pomiędzy tym tirem? Uszkodzenia naczepy. Ale no tak to jest, drodzy widzowie, jak się zasuwa prawie 120 na godzinę <laughs> z dużym ładunkiem. No i jesteśmy na granicy polsko-niemieckiej, moi drodzy. Wjeżdżamy do Polski. 10 km nam zostało, więc luzik. No i już jesteśmy w Szczecinie, moi drodzy. Trzeba zwolnić, bo to nie jest jednak autostrada ani <clears throat> droga ekspresowa. Jakieś mamy kominy od jakichś fabryk prawdopodobnie. A my za chwileczkę będziemy na miejscu, moi drodzy. Pomalusiu, nic nie jedzie, to wjeżdżamy. To wjeżdżamy. O, coś tu się dzieje. Spójrzcie, tutaj coś nagrywają. Pewnie wiadomości. No i musimy wjechać sobie tu, więc skręcimy sobie z lewego pasa, bo jesteśmy dosyć dużym zestawem. Tak naprawdę żałuję tylko tego, że nie ma możliwości tutaj zaparkowania. A to, co widzicie już tutaj na załączonym obrazku, na przykład tutaj, To myślę, że będziemy na pewno śmigać w następnym odcinku. Moi drodzy, jeśli się podobało, zostawcie łapeczkę i subika na kanale, jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału. I ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć!